Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku serii Sim Rail, w którym wcielamy się w rolę maszynisty. W dniu dzisiejszym pociąg będziemy prowadzili z Warszawy Grochów do Skierniewic. Jest to pociąg Kolei Mazowieckich o numerze 19363. W chwili obecnej mamy załączonego autopilota, bo gra przed chwilą się uruchomiła. Jedziemy z prędkością maksymalną 120 km na godzinę. Autopilot został wyłączony i co my tutaj mamy? Musimy wyhamować składem, bo za 600 metrów, no już nawet 500 mamy ograniczenie prędkości do 60 km na godzinę. Więc hamujemy. O, gra nam się troszkę zlagowała. No nawet nie troszkę, tylko bardzo. Dobra. Już udało nam się wytracić prędkość. Z naprzeciwka sobie jedzie jakiś pociąg TLK, tudzież Intercity. Ale towarowy nas wyprzedza, a to ci dopiero sytuacja. Trochę za bardzo przyhamowałem składem. Patrzcie, jak towarowy pomyka. Ale nic, zaraz wjeżdżamy. Ach, tutaj nam program od nagrywania przeszkadza. Do stacji Pruszków. I mamy tutaj postój. Za chwilę będziemy hamować. Peronik jest krótki. No ale nie tak mocno. Aleśmy tutaj dali czadu z tym hamowaniem. No nieważne, zahamowany. Otwieramy drzwi. Czekamy na wymianę podróżnych.
No, luzuj składzik, luzuj. Za 4 sekundy mamy odjazd. Więc zamykamy drzwi. Ach. To sterowanie tymi drzwiami ciężkie jest, no nieważne. No i jedziemy dalej. Powoli ruszamy. Żeśmy się zmieścili, dobra. Czuwaczek nam tu krzyczy. Zwiększamy moc. W końcu mamy na tym odcinku 60 km na godzinę. Już. Jeszcze nie rozkminiłem, gdzieś tutaj jest tempomat. O co chodzi w tempomacie? Tu nie. Tu mamy drzwi. O, mamy aktywację tempomatu. I wychodzi na to, że co, że pojedziemy 52 km na godzinę. A jakbyśmy dali, żeby jechać szybciej. Dobra, i mamy 50. I z taką prędkością postaramy się jechać. Patrzcie, będziemy mijali się z pociągiem towarowym. Naprzeciwka. Może ktoś tam jedzie, więc nam odtrąbi zapewne. Tak to w tej grze bywa. Ale to pewnie był jakiś bot. Patrzcie, zmieniamy tor. Tak to mniej więcej wygląda.
Za 900 metrów będziemy mieli stację Parzniew, więc będziemy powoli zwalniać, ale patrzcie, tutaj mamy już 120 km na godzinę. Tyle, że nam się to już raczej nie uda rozpędzić z racji tego, że za 500 metrów mamy stację. Zaczynamy wdrażać hamowanie. Coś no. Ja to muszę zawsze. Jak hamuję, to na maksa. Dobra, mamy za chwilę wymianę podróżnych. No co jest? Czemu nam nie chce skład wyluzować? O. Luzuj nam składzik, bo mamy odjazd. Zamykamy drzwi. No i powoli zaczynamy ruszać. Jak widzicie, mamy 2 minuty opóźnienia. Może uda nam się to jakoś nadrobić. Zaczynamy nabierać prędkości. No gazu, gazu, gazu. W granicach 120 sobie aktywujemy tempomat.
Mamy to, więc sobie pojedziemy. Jak widzicie, następna stacja będzie za 1,5 kilometra i będzie to stacja Brwinów, na której to mamy postój handlowy. Będziemy musieli się zatrzymać.
Grodzisk Mazowiecki do 14, 20, 21 będzie przelot.
Oczywiście, jak hamuję, to na maksa. Dobra, byleby się dokulał teraz do tej stacji nam. A, bo mamy aktywny tempomat. Ale numer. No, bo przejedziemy stację. No widzicie, jak to jest chwila nieuwagi. I mało co byśmy nie przejechali stacji. Dobra, zatrzymaliśmy się idealnie przed wskaźnikiem. Mamy wymiankę podróżnych. Szybko sobie tradycyjnie nie mogę odluzować. No wyluzuj, chłopie. Dobra, już możemy wyluzować. Zadajemy. No i co? Co nam tu jeszcze krzyczy, że co? No, ruszajmy. I w ten oto sposób dołożyliśmy kolejne 3 minuty. No nic, rozpędzamy się.
I następna stacja Milanówek.
To pierdolnięty bot zamiast te towary puścić odwrotnie, w Pruszkowie to zamienił je i teraz wykrzyżowane są.
No musisz chwilkę poczekać tam się pojedzie i Pendolino jedzie i na pewno będziesz chciał wjeżdżać czapeczkę 14:26. Poprzednik tutaj troszkę namieszał i
Nie, nie, no spoko, tylko że w Pruszkowie ten na Żyrardów towar mógł puścić tak jak ja jadę, a ja mogłem jechać tak jak on.
No, no. No dokładnie, wiem już.
Jakaś drobna tu dyskusja. Bo jak wiecie, na niektórych stacjach są boty, które układają drogę przebiegu, a na niektórych stacjach są gracze, którzy układają drogę przebiegu. I tu właśnie bot coś tam chłopakom źle drogę ułożył i wykrzyżował pociągi tak, że któryś z nich dostał opóźnienie. Ale zdarza się najlepszym. No więc my się kulamy. Jak widzicie, 118 na godzinę. Już wyłączamy tempomacik. Idziemy powoli. Wdrażali hamowanie. Bo będziemy mieli stację Milanówek. No rybka, hamuj. Powinno nam się udać. Hamujemy. Otwieramy drzwi, następuje wymiana pasażerów, luzujemy skład i za 10 sekund zamykamy drzwi. 5, 4, 3. No i mamy odjazd. Patrzcie. Nie wiem. No, ruszajmy.
Może uda nam się w Grodzisku minutę urwać z tego opóźnienia. Zobaczymy, jak nam to się uda. Mamy 3,5 km do Grodziska.
Jedź tym szrotem nieco.
No i sobie włączyliśmy tempomacik, żeby jechać prędkością maksymalną. Ale musimy hamować już, bo jak widzicie, za 500 metrów mamy ograniczenie prędkości do 60 km na godzinę.
4128 przelot podamy.
4128 przyjąłem.
Więc pokulamy się 60 tutaj od semaforka. No i następna stacja Grodzisk Mazowiecki. Jak widzicie, semafor na stój mamy. Tam jest jakiś użytkownik, z tego co widzimy. Na dole się udzierał, więc pewnie będziemy musieli go łaskawie prosić o to, żeby dał nam wyjazd. Jak będziemy gotowi, rzecz jasna. Ale już go możemy się zapytać. Grodzisk Mazowiecki 19363. Będzie wyjazd?
Zaraz zrobimy. Chwilka. 2033 już podaję przebieg.
Wjeżdżamy w perony, sobie hamujemy. Pendolino właśnie popruło.
A my zatrzymujemy się. Jak widzicie, będziemy zaraz jechać. Luzujemy składzik. 10 sekund do odjazdu. Pasażerowie wsiadają, wysiadają. Jak widzicie. Ale my już będziemy zamykali drzwi. Jak zwykle za daleko. No i ruszamy. Jak widzicie, mamy 60 tutaj. Następna stacja za 3 minuty jak torów. Też sobie tempomacik ustawimy. Pojedziemy tak nieco szybciej, 63 km. Nie powinniśmy łapać punktów ujemnych za to. A! Patrzcie, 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 semafor na stój, aż się zgapiłem, rozmawiając z wami, ale będzie akcja. Puch, przejechaliśmy semafor. Ależ to było złe. To nie było dobre. W normalnym życiu już by było po nas. Już by nam zabrali uprawnienia. Grodzisk Mazowiecki, co z wyjazdem dla 19363?
Już podaję, ale był zajęty rozjazd. Już powinien być.
No jakby nadal na stój. No jak widzicie, czekamy i łapiemy.
Chyba teraz powinien być.
Teraz jest, dzięki.
A mamy tempomacik aktywny. Ruszamy sobie. Chcieliśmy urwać minutki, a tymczasem dołożymy 5.
318, przebieg podany.
Dobra, jadę, dzięki.
No nic, tak bywa. <clears throat> Za chwilę będziemy mieli 160, więc zobaczymy, na co stać tą naszą łajbę. Tu gdzieś z przodu widzimy Pendolino się do nas zbliża.
Grodzisk Mazowiecki do 14:33.
Już podaję przebieg.
Przyjąłem.
No i za chwilę będziemy nabierać prędkości. Mamy 130, więc rozpędzamy się. Mamy 80, stówka, 110, 120 i pykniemy tempomacik przy tej prędkości 129 i sobie jedziemy do następnej stacji. Jaktorów. Już raczej nie nadrobimy tego opóźnienia, które mamy. Raz trochę z mojej winy, dwa trzymali nas w Grodzisku. A tempomacik co? Czemu tracimy na prędkości?
14 przed tobą leci towarowy, ale myślę, że wystarczy.
To już i tak nie ma znaczenia, bo będziemy zaczynali hamować, bo będziemy mieli stację. 500 metrów. No, musimy się wkulać do stacji. Już na nas czekają. Dobra, zaczynamy hamowanie.
16:133, przelot podany.
No. Oczywiście nie można było tego zrobić delikatnie. Jak widzicie, mamy 8 minut. I ruszamy. Dobra, rozpędzamy się. Międzyborów. Następna stacja. Postaramy się pojechać tak 133 km na godzinę, to może urwiemy jakąś minutkę.
Dobra, niech będzie 132. Będziemy mieli tutaj jakiś przejazd. No i właśnie nam się scenariusz zakończył i będziemy mieli podsumowanie. Jak widzicie, zaczęliśmy z opóźnieniem jednej minuty. No ale jakoś tak wyszło, że trochę z mojej winy, nieco z winy innych graczy. Z jednej minuty zrobiło nam się 7. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Może jeszcze jakiś nagram w dniu dzisiejszym. W każdym bądź razie dzięki za oglądanie i do zobaczenia.